Jakie były początki Zwierzyńca? Jakie były w ogóle początki Michała Sumińskiego w telewizji?
Muszę zacząć od paru przymiotników. W czasach, kiedy był, proszę to w pozytywnym sensie zrozumieć, gwiazdorem Zwierzyńca i naszych programów, był wspaniały, był fenomenalny, o niesłychanym talencie gawędziarskim, co jest dla telewizji skarbem. I tutaj pyta pan o początki, mianowicie jest to klasyczny samorodek. Klasyczny samorodek. Pamiętam, żeśmy robili w czasie wakacji, pewnie był to rok sześćdziesiąty siódmy, ale mówię pewnie, bo to czterdzieści lat bez mała temu. Robiliśmy jakiś program wakacyjny w ramach teleferii i był nam koniecznie potrzebny dobry gawędziarz o lesie, o zwierzętach i tak dalej. W zasięgu znajomych nie mieliśmy nikogo. I wtedy któryś z kolegów z radia powiedział mi: Maciek, w redakcji o tych, co na morzu, jest taki Michał Sumiński, jego zaproś. I myśmy tego Michała Sumińskiego zaprosili wtedy. To była jeszcze żywa telewizja, co jest o tyle istotne, że to no, musiało po prostu być dobrej jakości, bo to bez żadnych cięć, bez żadnych szans na montaż, prawda, po prostu taki, jaki jest, taki widzi.
I bez powtórek.
I bez powtórek, prawda? I ten Michał nas oczarował zupełnie. Zasunął taką gawędę, że myśmy rozdziawili gęby. I jak układaliśmy plan na nowy sezon telewizyjny na rok sześćdziesiąt osiem sześćdziesiąt dziewięć, wtedy w tym pokoju, w którym siedzimy, wymyśliliśmy z kolegami, wtedy szefował naczelnej redakcji Włodek Grzelak wspaniały i Jacek Kupski, nieżyjący już dzisiaj niestety, jego zastępca, tak jak i ja. I wymyśliliśmy, że trzeba zrobić program o zwierzętach trochę pod Michała Sumińskiego. Dlatego, że wydawało nam się, że to jest skarb, którego nie można zmarnować po prostu. Szczęśliwy zbieg okoliczności polegał na tym jeszcze, troszkę odchodząc od Sumińskiego, a wchodząc na pojęcie Zwierzyniec, że dostaliśmy ofertę filmów animowanych o psie Huckleberry. Tam był nie tylko pies Huckleberry, ale Ogidogi, Pixie Dixie, tam był Alligator, prawda, i tak dalej.
Pixie Dixie.
Produkcji takiej amerykańskiej firmy Hanna-Barbera. I zrobiliśmy ten program czterdziestopięciominutowy, proszę sobie wyobrazić. To był program dla starszych, to właściwie dla, mówiąc umownie, dla dziesięciolatków ówczesnych powiedzmy, ale oglądany przez dorosłych tak samo. Michał, czarodziej słowa, no nieprawdopodobny czarodziej słowa i te filmy, które w jakiś sposób go wspierały. Był na przykład taki wspaniały kolega, już nieżyjący, Andrzej Stanisławski, który robił filmy przyrodnicze. I to on robił w latach właśnie no, siedemdziesiątych, kiedy nie było technik komputerowych. Dzisiaj jak się patrzy na filmy, które robi Attenborough B B C w Bristolu, No to to są czarodziejstwa. Jak ja patrzę, to ja czasem mojej żonie mówię, słuchaj, on stoi w lasku pod Londynem, a za nim chodzą australijskie kangury, bo dzisiaj można wszystko zrobić. Nie chcę nic złego mówić o panu Attenborough, przed którym zdejmuję czapkę. Natomiast tamto było robione tak jak Puchalski, jeszcze kiedyś wcześniej. Ten Andrzej Stanisławski robił filmiki takie właśnie z natury podglądane. No to on, nie wiem, na trzy dni kładł się w trzcinach, prawda, po to, żeby sfilmować kaczkę. Takiej pracy wymagało.
Tak było.
A ten Michał czarował swoimi opowieściami, Michał Sumiński. Tutaj powiem coś, co proszę przyjąć za absolutnie za dobrą monetę, ale w swoim gawędziarstwie on czasem zapędzał się w opowieści, które na nas robiły wrażenie troszkę, jakby to powiedzieć, no przychodzi mi do głowy słowo okrutne, ale wale, blagierstwo. Ja pamiętam cudownie, to było przedmiotem przez kilka tygodni naszych wzajemnych żartów, jak Michał w którymś z programów Zwierzyńca opowiadał o tym, że w nocy z odległości dwustu metrów obserwował zająca, który stanął słupka, daje uszy, miał wyciągnięte do góry. No jak się zastanowić racjonalnie, po pierwsze z dwustu metrów zobaczyć zająca w ogóle, w południe oświetlone, nie jest tak łatwo, a w nocy i stojącego słupka jeszcze gdzieś tam w jakiejś miedzy, ale to wszystko było tak cudownie podane.
Bardzo ciężko, tak.
Zresztą Michał używał takiego pojęcia, że jest to literatura mówiona.
I ja mówię inaczej, że słowami maluje świat.
To już proszę przyjąć wyłącznie jako taką anegdotyczną historię, ale charakteryzującą wartość gawędziarstwa Michała. Oczywiście on był opłacany według stawek tak zwanego taryfikatora, który obowiązywał w telewizji za występ przed kamerą, za prowadzenie programu i tak dalej. I w którymś momencie zwrócił się do nas, że właściwie on powinien być płatny od minuty, tak jak za literaturę. Autentyczne. No niestety nie było to możliwe, dlatego że literatura, no to musiała być napisana, żeby w buchalterii zobaczyli to, prawda? Musiała być dokumentacja. U niego tego nie było, ale była to właściwie literatura mówiona. I co jest tutaj jeszcze dość zabawne, niech się mój ukochany Michał, jeśli to usłyszy, nie obrazi. Michał nie napisał książek właściwie.
To prawda, wiem, słyszałem, opowiadał mi o tym.
Natomiast wyrzucał z siebie nienapisane książki przed kamerą u nas. Noszę go w sercu. A propos serca, to panu coś powiem. Mianowicie Michał najbardziej zasłużenie, jak sobie można wyobrazić, został odznaczony Orderem Uśmiechu. Jest takie oznaczenie, które troszkę się zdewaluowało, bo zaczęto troszkę za szeroko rozdawać, ale to jest inna sprawa.
Tak, wiem.
Michał w końcu dostał i doszło do takiego momentu, nie wiem, rok później, dwa lata później, że laureatem czy nosicielem tego wspaniałego orderu zostałem ja. Kto wręczał mi order uśmiechu i przypinał mi do klapy? Michał Sumiński. Mam zdjęcie nawet, jak Michał mi do klapy przypina order uśmiechu i wręcza mi szklanicę soku cytrynowego, który trzeba było wypić jako torturę.
Przy tym nie krzywiąc się.
Tak? No najlepiej nie krzywiąc się, ta.
O, więc takie były też historie. Michał miał poczucie swojej wartości zawsze i bardzo go za to szanowaliśmy. Był takim, no, czarodziejem gawędziarstwa bez pudła.